Akademia Pływania to jest taka nasza nazwa, którą wspólnie wymyśliliśmy. Jest to szkoła nauki pływania. Dla każdego stopnia zaawansowania zaczyna się to już w najmłodszym wieku. Jest kilkanaście grup różnego stopnia zaawansowania dla dorosłych, dla dzieci. No i są też bobasy, które są no, chyba najbardziej takie miłe, fantastyczne.
Im szybciej dzieci zaczynają pływać, czyli od najmłodszych lat, tym lepiej dla nich, bo im mniejsze dziecko, tym jest w stanie się szybciej oswoić z wodą i szybciej nabrać tych nauk i jest w stanie szybciej się nauczyć pływać. Nam wszystkim zależy na tym, aby nauczyć te dzieci pływać i my jako instruktorzy jesteśmy sami z siebie dumni, że potrafimy te dziecko nauczyć pływać.
Uczymy od początku aż po taką szkołę mistrzowską. Mamy swoją sekcję pływacką, która przejmuje tych, którzy chcą kontynuować doskonalenie stylów, doskonalenie pływania już na poziomie takim zawodowym. Robimy również zawody różnego rodzaju.